Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac, gramy dzisiaj Tainted Keeperem i mam dosyć ciekawy challenge, bo challenge polega na tym, że jeżeli mam klątwę, a przynajmniej tak zrozumiałem przynajmniej, że jeżeli uzyskam jakąkolwiek klątwę na jakiejkolwiek postaci, to nie mogę wejść do sklepu, albo nie mogę czegoś kupić tam. No, tak czy inaczej, może być ciekawie, nie powiem, że nie. Staram się na razie zbierać wszystkie pieniądze, które nam wysypują. Łatwa postać, łatwy challenge teoretycznie, nie oszukujmy się. Tu pieniądze i tak chyba będą lecieć, ale nie, one się kiedyś muszą skończyć. Chyba że to jest jako nowa fala. Ciekawe, ciekawe. Jak najmniej obrywać, to będziemy więcej kasy mieli. Oj, tak. Powiem szczerze, <laughs> mega, zawsze, zawsze to samo. Mega dawno nie grałem w Isaaca. Nie pamiętam, jak się w to gra jeszcze. Pieniądz. Oj, dobra, jest git. Te czempiony będą najgorsze. Gramy Greediera, żeby nie było. Gramy tą trudniejszą wersję. <laughs> No i nie wiem, czy będę jeszcze umiał w to grać. Standardowo gram na klawiaturze ostatnimi czasy, bo jakoś tak na padzie, nie wiem, na padzie mi jakoś gorzej idzie. Nie chce mi się grać na padzie jakoś bardzo. Stwierdzam, że... Dajcie mi coina. Ej, czekajcie, bo mnie biją tu ciągle. A, dawno, mówię, dawno nie grałem, więc jestem totalnie tragedią. A oni mnie ciągle obijają. Dobra, w końcu ubiłem jednego chociaż. No nie! Ten jeszcze na klątwie siedzi. Aj, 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 aj. Mięska to jest najgorszy przeciwnik świata. Mam tak drewniane ręce, że nie jestem w stanie tu nic zrobić. Czy to jest tragedia, co tu się dzieje? Dwa coiniki. Im więcej coinów, tym lepiej. Ta postać w ogóle powinna być, no mówię, turbo łatwa. Ale zobaczymy, czy będzie turbo łatwa, czy się właśnie nie wywalę. Nie wiem, mam tak zardzewiałe ręce, że to jest szok. Naprawdę, jakbym pierwszy raz grał w Isaaca na tym, na klawiaturze. A, Steam Cells, fajnie wiedzieć. Tu coiny. Te coiny sobie postaramy zostawiać jak najdłużej, a resztę będziemy sobie zbierać. Standardowo, no, ja w ogóle tą postacią mam wszystko odblokowane, dosłownie. Oprócz jeszcze matki The Beast, ale stwierdziłem, a co tam. Trzeba zagrać Greediera, fajny tryb podobno. Cyk, cyk. O, ja cię kręcę, mam nadzieję, że faktycznie coś dzisiaj osiągnę, a nie się wywalę. Może się okaże, że będę musiał znowu trenować i grać w Isaaca, żeby cokolwiek osiągnąć w tej grze. Ej, tak się nie robi. Ej, dosłownie tak się nie robi. Halo. Żebym się przestraszył aż. Im więcej zostawię przeciwników na później, tym gorzej, bo ich się będzie coraz więcej tutaj respić, a wiadomo, że no coraz więcej to coraz więcej, prawda? Dobra. Auć, mucha mnie ugryzła. No idź stąd, ty papuruwo, ty. Która to fala? Szósta, a jest chyba 9. Czy 9, 9 jest. Nie. Piątka. A! Żadnej klątwy nie mam, całe szczęście, do sklepu będzie można zajść. O tyle dobrze. 9, czy ostatnia fala teraz będzie. Dobra, ej, nie, no dobrze było, no. Porobiłem wszystkich na spokojniutko. Tu jeszcze jakieś coiny leżą na zwykłe. Zwykłe coiny, których nie muszę podnosić od razu. Będę sobie zostawiać, bo mogą być na później przydatne. Oj, w ogóle jak to nagrywam, to wyszedł druga część z ostatniego sezonu, który powstał nowego, trzeciego sezonu chyba. Wiedźmina, jestem turbo zafascynowany. To mi nic nie da, prócz shot speed upa. No tak bym powiedział, 2 na 10. Klucz, jak najbardziej, stapler, jak najbardziej. Tu miałem bombę jeszcze, dodatkową jedną. Co ja mam bombę? Nie brałem, jestem pewny. Mamy baterię, nic więcej. Mapa nie jest nam przydatna, wejdźmy tutaj. Pająk. <laughs> Taking damage can make spider exit the head and... To jest jedno z najgorszych chyba przedmiotów pająkowych w całej grze.
Dobra, spróbujmy zrerollować, jeżeli mam maszynę, mam. Reroll szybki zróbmy. I mamy Tears Upa, jak najbardziej wezmę, tak. Większe tearsy. To jest mucha i pająk, ja bym go wziął. Have Mind jest nawet spoko, więc bierzemy. I bossem jest Gemini. Gemini. Nie no, z tym damage upem, który dostałem z Staplera, to już można się cieszyć. W ogóle Stapler zamyka jedno oko, a tutaj ja nie wiem, jak to działa. Moim zdaniem ta postać powinna działać na zasadzie strzelam pieniędzmi. Tak powinno być. Dobra, bo jest bardzo niebezpiecznie. Nie, nie powiem, że nie. Ja bym chciał ubić tego pana, który tu lata. Dobra, walić może pieniądze z niego? Też nie głupie. Ała. Czemu nie mogłem tamtego ubić? Daj mi pieniądze. Czemu tamten pieniędzy nie dał? I przecież on miał mało życia, jakim cudem? Tutaj akurat chyba nie ma różnicy, czy pójdziemy sobie na Mega Szatana, czy na ten Angel Roomy. Ale chyba wolałbym Angel Roomy, nie jestem pewny. Ale wydaje mi się, że Angel Roomy w ogóle na gridzie są dużo ciekawsze niż ten. Nie, mogę się mylić oczywiście, no bo różnie bywa. I to też mi się wydaje, że zależy od osoby, jak sobie gra. Ale Angel Roomy są spoko. Ja tam lubię. Szczególnie właśnie na jakimś grid mode, gdzie... O, pieniądze wziąłem. Szczególnie na grid mode, na większości postaci, gdzie nie musimy się jakoś za dużo o nic martwić. Bierzemy sobie za darmo przedmiot, a i tak mam praktycznie co piętro, więc no spokojnie. O, jest tu jakieś dwa latające gnoje mi tu latają, no idźcie stąd! <laughs> Ale Golden Coina dużo dostałem. O, jestem pełen podziwu. Jeszcze! Może jeszcze coś kupię na tym piętrze? Nawet nie głupie. I tak jak mówiłem, omijamy sobie Devil Deala. Gdzieś jeszcze wypadł ten coin. Mam maszynę do zmiany przedmiotu, więc ja bym się chyba nim pobawił. I to był ostatni już. Okej. Ma to sens. Ja bym zrobił reroll 1. Squeezy. Tears up wezmę. 4,5 volta wezmę. Chaos. Chaos byłby śmieszny. Chaos na gridzie jest zawsze śmieszny, tak mi się wydaje. Nawet mnie na niego stać. Ale nie biorę. Dobra. Chciałbym porobić sobie. Chaos jest taką przedmiotem, że można się bardziej pobawić na zasadzie zdobycia czegoś, aniżeli wygrywania. Tu mam lipstick, słaby przedmiot. Nie mam klątwy, więc mogę kupywać. Mamy Tears Upa. Dosyć ciekawego, tabletka. One makes small, bardzo fajna. Tears Upa, tylko damage up mniejszy. 10% zmniejszony damage. Klucz. Jak najbardziej kluczyk wezmę. I mamy tutaj martwego zęba. Nie, nie chcę. Cześć kolego. Dajcie mi coiny od razu. Wow, dyszkę dostałem. Tak o. Tak o, bardzo mi się to cieszy. To wybuchniesz? Nie, nie wybuch. To co on robił? Co to był za champion, skoro nic nie robił? Czemu ja mam w ogóle damage dosyć mały? Wow! Się obsrałem. Się zesrał. Coiny daj, coiny daj, coiny daj. Na, na, na. W ogóle ostatnimi czasy bardzo dużo pogrywam sobie w Minecrafta. Jakoś tak, nie wiem, mam mega mocny vibe na Minecrafta. Mega mi się przyjemnie gra. Gdzieś tam jakiś świat sobie stworzyliśmy ze znajomymi i sobie pykamy na nim. Ale normalnie tak kozacko mi się gra, że stwierdziłem, a dobra, w końcu po 30 latach grania na nielegalu trzeba kupić. I kupiłem sobie Minecrafta, tak o. Więc no, nawet się cieszę, jakoś tak nawet przyjemnie się zaczęło grać w tego Minecrafta, tym bardziej jeszcze, co ciekawe. Żeby nie było, że ja jestem, wiecie, jakiś taki o, na nielegalu tylko gram w gry, to Minecrafta ja po prostu nie chciałem... Oj, zdążyłem. Minecrafta jakoś tak nigdy na komputer nie chciałem kupywać, bo miałem go na telefon, mam go na PS3, mam go na PS chyba 4 gdzieś tam. Więc jakoś tak zawsze miałem tego Minecrafta, no. Kurczę, nie wiem, czy te Tears Upa chcę wziąć. To bym mógł wziąć, więcej przedmiotów. No tak to chyba nic stąd już.
Tarot klofy są fajne. Mamy słoik much. O, The Stars. Na kolejne piętro. Słoik much. Nic ciekawego. A, ja mam tu jeszcze coiny. Zostawmy sobie może na bossa slot. Okej. Okidoki. W ogóle okidoki to chyba ten mówił. Nie tylko Mario, znaczy najbardziej to chyba z Mario się kojarzy, ale z tego, co kojarzę, to okidoki jeszcze mówi ten, jak on tam miał? Pennywise, tak? Z filmu to? Książki? Serialu? Baśni? Z czegoś? Czemu ty respisz wybuchaczy? No i świetnie, się wybuchłem. Wybuchacze są obsrani, bo mogą mi wybuchnąć koło mnie. A jakby ktoś pytał, dlaczego nie ma, nagle przestałem robić odcinki z DBD albo z... Co tam jeszcze? A, w Terrarii graliśmy. Nie, nie, nie w Terrarii, w tą. Balonki. To ostatnimi czasy bardzo mocno mnie zdenerwowała gra, jaką jest DBD. Sam fakt, że jest bardzo wezmę. Bardzo słabo jest tam, wiecie, ogarnięte fakt, że nowi gracze mają ciężej. Killer w ogóle sam w sobie ma dużo ciężej niż inni gracze, co jest bardzo denerwujące dla mnie. I nie lubię. Trisagion. The beams deal 33% damage, but can hit enemies multiple times, czyli może kilka razy uderzyć. Fajne to by było, wydaje mi się, jakbym miał... Jak to się nazywa? Jakbym miał... Słowo zgubiłem. Jakbym miał ten przedmiot, który nie pamiętam, jak się nazywa, ale miałbym go. Jak się nazywa ten przedmiot? Czekajcie. Sacred Heart, tak, bo Sacred Heart działa na ten, że się przyciągają do siebie. Albo w ogóle Homing Tearsy, jakbym miał, to też by było spoko. Dobra, teraz tak, idziemy tutaj. Tu w Pixy. Bardzo fajny, bardzo fajny przedmiot. Tu sobie wejdę, bo mam teleport. Pierwszy raz w życiu sobie wejdziemy. I tutaj Pointy Rip lubię dosyć, lubię, no. Mógłbym pójść. Tu mamy skrzynię, którą sobie otworzymy. Może coina wypadnie. Mam string, damage up oraz runa jakaś. Dagas. Dagas. Witaj, przyjacielu, mój Dagasie. Dobra, bierzemy tak, cyk. Czemu nie zebrałem tego coina? Co się wydarzyło? Nie no, Trisagion jest spoko chyba przedmiotem, wydaje mi się. Ja lubię Trisagion, tak? Wiem, że nie jest jakoś bardzo lubiany ten przedmiot, a ja go tam nawet lubię, powiem szczerze. Ja lubię dużo przedmiotów dziwnych w tej grze, na przykład bardzo fajny jest przedmiot dla mnie, dobra, nie wiem. Dawno nie grałem, więc ciężko mi powiedzieć, jakie przedmioty lubiłem kiedyś. Ostatni odcinek z Isaaca nagrywałem jakiś... Ja cię kręcę, z tydzień temu, jak nie dalej. Ojej, mój ulubiony przeciwnik. Oj, musiałem pójść po coina. To jest najgorszy przeciwnik w całej grze, dosłownie. Wszystkich przeciwników mogę pokonywać, ale tego nigdy. Dobra, piąteczka w kieszonce. Wow, czekajcie, bo tu jest ich więcej, ja myślałem, że tylko ten na dole stoi. Oj, coiny. Jest git. Majonez. Dobra, ej, stawiaj muchy, bo się zesramy zaraz. Panowie, pogadajmy. Dogadamy się jakoś, prawda? Ty też się dogadasz ze mną. 66 monet, więc robimy tak. Bierzemy sobie tu w piksy jak najbardziej. Wow, dwa tearsy. Pointy Riba jak najbardziej, tak, lubię Pointy Riba. Wiem, że jestem dziwny, ale lubię, lubię. Tu mamy maszynę do zmiany przedmiotów. Lucky Foot. Lucky Foot nie byłby głupi. I Pinki, Binki też by były nawet spoko. I mamy przy okazji jeszcze damage up, jakim jest Grow Hormones. Trzy tearsy mam. Binki mi plus jeden tearsa dał. Ja na nim mogę mieć normalne tearsy? Poważnie?
Ja myślałem, że na nim mogę mieć tylko jakiś tam ten. Bo wiecie, jak mamy triple shota, to mamy maksymalną jakąś ilość tearsów. A tutaj nie. Ciekawe. Może tak jest, nie wiedziałem. Dobra, Grow Hormones, pierwsza strzykawka niestety, myślałem, że druga. Albo Stapler był pierwszym damage upem, no tak, zapomniałem. Dobra, cyk. Nie no, z tymi tearsami to jestem bogiem teraz normalnie. Wszystkiego. Ten Trisagion, wzięcie Trisagionu było kozackim pomysłem. Idziemy. I mamy Genesis. Usuwamy wszystkie przedmioty, ale dostaję jakiś ten Seven Sealsy na pewno wezmę, lubię Seven Sealsy. Seven Seals to jest jeden właśnie z takich przedmiotów, których ludzie teoretycznie nie lubią, a dla mnie jest spoko. Tworzę sobie te lokusty swoje i dzięki nim mam dodatkowych ziomków do bicia, szczególnie, że mam have Minda, co powoduje, że mam większy damage, co jest spoko. No ale dla mnie git przedmiot. Nie, nie oszukujmy się. Dobra, idziemy tutaj najpierw do Treasure Roomu. Telekineza. Właśnie Isaac to jest taka gra, w której raz masz gówniany run, a później zagrasz drugi i masz turbo kozacki, później zagrasz trzeci i totalnie masz syf. Tu bym nie chciał, bomb nie potrzebuję. Kupię ten sprinkler, tylko dlatego, żeby zobaczyć o placebo. W ogóle marble. Marble co to jest? No dobra, weźmy sobie jeszcze tą tabletkę. Mam Spurs. To wezmę jak najbardziej. I mamy dwa boss itemy. Tylko musiałbym najpierw je. O, żarówka nie działa, jak mam ten. Ciekawe, ciekawe, nie wiedziałem. Żarówka nie działa, jak mam przedmiot nie do końca ładowany. Bo tutaj mamy przedmiot, bym powiedział, taki troszeczkę inny, prawda? Coś we mnie wleciało. Mam nadzieję, że to coś coś poszło. Albo w coś wlazłem też, tak może być. W ogóle ostatnio chciałem sobie zagrać ze znajomymi, też na live. Przy okazji ja bym bardzo chciał, ja mam takie, zaczynam już rozkminiać, że może podam wam ten, możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście wiedzieć, gdzie streamuję. Bo chciałbym połączyć te Discordy. Po pierwsze, że wiem, że tym Discordem się jakoś bardzo nie zajmuję, a tak to bym mógł być na tamtym swoim głównym koncie Discordowym, przez co miałbym cały czas wgląd, czy ktoś pisze coś tam, mógłbym coś pisać. Może jakieś połączenie, szkoda, że nie da się łączyć Discordów, to jest jeden z najgorszych problemów świata. Ale po prostu wiem, że gdzieś tam zaniedbałem ten Discord, bo tamtym się bardziej zajmuję, wiecie, no jak jest. I chciałbym was połączyć, więc możecie napisać w komentarzach, czy ej, chcielibyśmy, dawaj, chcemy mieć ten, to jest z jakiegoś pokoju? Nie, boss item, dobra, to nieważne. Tears up jeszcze większe i powiększenie pocisków jest nawet spoko. Możecie napisać, że ej, no dawaj, będzie śmiesznie, jak połączysz na ten, już nam powiesz w końcu, gdzie streamujesz, no. Wtedy tamci też mnie męczą po prostu. Za każdym razem jest, no ale powiedz nam, gdzie streamujesz, bo, znaczy na jakim kanale YouTube nagrywasz, bo my chcemy wiedzieć. Tylko nadal mam obawę, że YouTube mi utnie zasięgi, jeżeli się dowie, że nagle z dnia na dzień poszło tyle tych subskrypcji, a mało osób ogląda, bo tamci raczej nie oglądają Isaaca. Chociaż nie wiem, może oglądają. Ale śmiem wątpić. Devil Deal się odpalił. Dlaczego? Dobra, cokolwiek by nie było, na tym piętrze mógłbym się pobawić w maszynę do zmiany przedmiotów. Czy ona mi zmieni też te stojące? Niestety nie. Mamy Lump of Coal, który jest spoko. Consolation Pride'a też weźmiemy sobie. Trochę nam speeda zwiększył, nic poza tym. Chociaż... A wezmę. A co mi tam? Hemolacria. Hemolacria to jest ten damage, ten... O, wezmę. Fire rate nam zmniejszy.
Powiedzmy, że się opłacało. Grzyb, damage up, health up, range up, ale speed down. Ale i tak tego speeda dostałem przed chwilą, więc synthol, druga strzykawka. Oj, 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 oj. I wolałem tego nie widzieć. To jest ten przedmiot, który jednak fajny jest. Ja cię kręcę. Dobra, zwykła skrzynka ma pierwszeństwo. W zwykłej skrzynce mieliśmy 1000. O, idziemy po tego! O, idziemy po eyedropsy! No weź tego coina! Idziemy po eyedropsy, a eyedropsy, a eyedropsy, psy, psy. Potrzebuję, ja to potrzebuję, Tears Up. Niestety nasze tearsy się zmniejszyły przez hemulakrię, ale mam nadzieję, że to nie będzie miało większego problemu. Czekamy na jakąś klątwę, wtedy Dagas będę mógł użyć. A w innym przypadku nie widzę troszeczkę sensu, bo mamy challenge na zasadzie. Boję się wziąć to, bo jeżeli to będzie ten HP down, to zdycham. Tearsy wezmę jak najbardziej. Nie wiem, czy one mi coś dały. Dały mi 0,17, czyli raczej mam już max tearsów. Frozen Baby. Dobra, idziemy bić te potworki. Wow. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, dlaczego wszystko wybucha. Fajnie wiedzieć. Bardzo ładny damage, ale no mówię, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy przetrwam walkę z samym tym, nie? To może być problematyczne. Przetrwanie walki z naszym tutaj Greedierem. Oj, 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 niepotrzebnie. Pająki z każdej strony mnie biją. Potrzebuję tego mieć jak najbardziej. Ja bym chciał dostać przedmiot o nazwie Sacred Heart albo Homing Tearsy. Coś w tym stylu. Dałoby to nam fajne rzeczy. Dobra, Golden Coin. Ej, zostawię na razie tego Golden Coina, czemu by nie? Mleka nie chcę. Nic mi nie da. Chciałbym jeszcze jedną strzykawkę dostać może. Tu mam Tears Upa. Health up, Tears up. Ale ten Tears już tak mi nie ten. Familiars deals double damage. Czy to mi zadziała na muchy jeszcze bardziej? Nie. Ale to zadziała na mnie. Da mi tego, więc się cieszymy. I mamy zupa, zupa, zupa strupa. Common Cold też spoko przedmiot ogólnie. Mamy Petrified Poop, który sobie wezmę. Nie ma to dla mnie różnicy, czy go wezmę, czy nie. Tu jest damage up, ale bardzo malutki. Dobra, idziemy, no co mam innego zrobić? No, bijemy te bossy, śmieszne. I to jeszcze jakie bossy? Jak wy byście byli jakimśkolwiek problemem dla mnie w ogóle. Co tu się dzieje? Przecież tam jest żaden problem. Żaden. O, ten już padł. Ten zaraz padnie. Już też zginął. Mamy coinów. Pozbieram sobie wszystkie już przy okazji. Bo może coś ciekawego tam będzie? Nie wiem, czy tam mogę dostać jakieś ten droższe rzeczy, na przykład, nie wiem, za 30 Sacred Heart, ale chyba nie, to chyba normalne ceny są wszystkie, że wszystko za 15. Steam Sale tutaj byłby broken, ale nie wiem, czy on może dostać. Akurat Keeper. Jest, za 30, proszę bardzo. Ale nie chcę. Damage upa chyba stąd wszystkich, jak najbardziej. O tak, to mi się podoba. Dobra, ciebie nie muszę wybuchać, idę stąd. Czy miałem coś w sklepie? Miałem za 7 takie gówienko, ale tego nie chcę, więc idziemy sobie na dolne piętro. Cześć, kolego. Tu mamy. O, dlaczego tam zostawiłeś? Wybuchnę. Tabletki nie chcę brać. Tu mamy kwiatki. Ej, wezmę kwiatki zamiast żarówki. Tak ta żarówka mi nie działa. Więc co za różnica, prawda? Prawda. Piętro bez tak zwanego tutaj sklepu. Oj tak, co to za tabletka? Znaczy bez tego, bez treasure roomu. O to mi chodziło bardziej. Prezent. Prezent jest spoko nawet. Ta świeczka, git. Weźmy, użyjmy sobie bo już i tak nic mi nie zmieni to.
Ma. Strzykawka jak najbardziej, bo przemiana w ćpuna wejdzie. Ale, co ciekawe, dostaliśmy, kurczę, tą kostkę Rubika. Ja mam 4,5 volta. Ej, kostka Rubika mogłaby być kozakiem jeszcze tutaj. W miarę. Ej, dosłownie, kostka Rubika przecież by była turbo broken. Zdechłem. Zdechłem przez krew na ziemi. Co ją zostawiało? Ten grubol, ale on nawet tam nie stał. Nie no, aż mi szkoda jest. No kurczę, głupio mi, głupio, naprawdę głupio mi. Dobra, trudno. Nie będę jeszcze jednego ranu zaczynał, bo to troszeczkę nie ma sensu, nie oszukujmy się. 2 na 10 bym powiedział. Dlatego widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!